Cześć siemanko, z tej strony Szwagier, a to jest drugi odcinek z remontu 30. W dzisiejszym odcinku wyczyszczę filtr powietrza. Wymienię olej. O, już jest złożona. Kurwa, zaraz się zabiję. Już jest złożona 30. Dobra, powrót. Dobra, trzeba zająć się czyszczeniem. Wymienić olej. Tutaj od razu mówię, 4 sztuki się odpina tych. Może klipsów tych. W głowie mi wyleciał. Zamknij tych zabezpieczeń. Dobra, nie będę was zanudzać tym, jak to odpinam. Nie dam rady jedną ręką. Bo się spierdoli i się olej wyleje. O, nawet leży. Albo wcześniej. Gdzie są rękawiczki jeszcze? O, są. Trzeba kuźwa wziąć. Dobra, zdjęty. Co tu się dzieje? O kurwa. Ile syf. Przepału ktoś nalał. Ojojoj. Co się dzieje? A myślę, że w środku mi czegoś brakowało. O kurde. Ile zaraz wyjmę i pokażę. Dobra, filtr zdjęty. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. To jest taka gruba warstwa syfu. No łap ostrość. Nie chcę łapać ostrości. Uuu. Troszeczkę. Pierdzielę. Dobra, to wyczyszczę i zaraz wrócę. Dobra, jeszcze nie wyczyściłem, ale tą siatkę trzeba wyjąć. No, chodź tu. Gdzie filtr?
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Kurde, nie widać. Ty, no dobra, ale jednej części filtra nie ma. Leż sobie. Kurwa, jest syf. Wyjdzie druga. Ta na pewno. Muszę dwoma rękoma wziąć. Zaraz wracam. Dobra, już się wyjaśniło, dlaczego sprzedawca mówił, że ten filtr wymienić na nowy typ. Z tego nie ma w ogóle siatki. W tym. Dobrze, że góra jeszcze cała. Jeszcze nie wyczyściłem filtra. Zdjąłem górę teraz, muszę ją przeczyścić. Zaraz wam pokażę. Troszeczkę dużo syfu. Troszeczkę.
Dobra, trzeba się zabierać za czyszczenie i pojechać po nową wkładkę. Gdzieś sobota. Dobra, misa od filtra wyczyszczona. Czyściuteńka. Trochę poskrobany. O, nie dam rady przejść. Filtr trochę od środka poskrobany, jeszcze go będę musiał przeczyścić dokładnie. Oj, nie dam rady przejść. Silnik leży. Tu jeszcze środek trochę przeczyścić. Na razie to będzie tyle. To dopiero w poniedziałek kupię filtr. Znaczy wkład filtra starego typu i wtedy będę mógł wymienić do końca. Dobra. Filtr wyczyszczony. Kupiłem go. Trochę minęło więcej niż 3 dni. Niż dzień. Łap ostrość. Dobra. Dokładamy. Środek też również wyczyściłem. Zaraz go przykręcę. A tu filterek nowy. Wolę te metalowe kiedyś nie, niż te teraźniejsze. No nic, zaraz założę i z powrotem wrócę. Dobra. Filtr zakładamy oczywiście tak. Tym występem do dołu. Oczywiście ja go teraz nie założę jedną ręką. Muszę go trafić i uszczelkę muszę dopasować. Więc na chwilę. Tak o, zaraz pokażę, jak tylko założę do końca. Dobra, filtr założony. Oczywiście patrzeć tu czy uszczelka nigdzie się nie podwinęła. Ja już patrzyłem, raz mi się podwinęła, musiałem poprawić trochę. Ale wszystko założone, nowiutki już. Mówię od razu, oleju nalałem dwa razy, jakby te, żeby się wyrównało. Jest około tylu. Do drugich otworków. Zaraz pokażę, tylko założę. Wtedy po jedną ręką nie mam jak założyć za bardzo. Pierdolę. Dobra, zaraz wam pokażę, jak będzie założony. Dobra, filtr założony, tylko zostało ostatnie przykręcić górę i to będzie wszystko. Dobra, filtr już założony, wszystko ten. O, jeszcze odpali ją. To zaraz tylko pójdę otworzyć drzwi. Dobra. Oj. Czekajcie chwilę. <laughs> Nie mogę odpalić jej tego. Wchodzę bez silnika.
Muszę tłumić podspawać. Dobra. Gdzie odbijesz w drugą stronę? Chodzi jak S. Kurwa, ale sam ten prężnik zaskoczył. Dobra. Fuh, jaki smród tu teraz. To by byłoby na tyle. Zmiany wkładki w filtrze i wymiany oleju w nim. Fuh, muszę wyjechać ją i hamulce wyregulować. Więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam i do następnego. Na razie, cześć.